To był wielki dzień dla fanów futbolu amerykańskiego. Sezon 2019 oficjalnie inaugurowali olsztyńscy Lakersi, prezentując w Galerii Warmińskiej sponsorów i zawodników. Możliwość poznania podstawowych zasad tej dyscypliny sportu mieli również goście galerii.
Zasady są na pierwszy rzut oka nie są skomplikowane, wystarczy kilka informacji i już człowiek może ze zrozumiałością obejrzeć ten mecz. Jednak jeżeli się zagłębimy w taktykę, w ustawienia, robi się bardzo skomplikowane i naprawdę na boisku trzeba dużo, dużo myśleć.
Z wiedzy teoretycznej korzystają również zawodowcy.
Trener przede wszystkim rozkłada nam futbol na czynniki pierwsze, tak? I każdy z nas, czy nawet rookie dołączający do zespołu, jeżeli pozna elementy i złożymy to w całość, rzeczywiście zaczyna się to zgrywać.
Plan na poprowadzenie drużyny ma doświadczony trener ze Stanów Zjednoczonych.
A plan for the season, just execute.
Nie wiem jeszcze wystarczająco dużo o lidze, nie wiem wystarczająco dużo o przeciwnikach.
I don't know enough about the league. I don't know enough about the opponents.
Wiem natomiast, że jeśli będziemy dobrze pracować, to wydarzą się dobre rzeczy.
What I do know is that if we execute, if we do our job correctly, good things will happen.
Plan jest taki, żeby pracować jak należy, a co będzie dalej, zobaczymy.
So our plan is to just do our things correctly and see what happens.
W marcu olsztyńskich Lakersów czekają dwa mecze wyjazdowe z Rhinos Wyszków i Watahą Zielona Góra. 7 kwietnia podczas spotkania na boisku w Dajtkach będą gościć drużynę Towers Opole.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.